Przed meczem trener Paweł Wita y, trochę obawiał się tego spotkania, mówił, że przez cały tydzień uczulał was na taką koncentrację, że Bór Oborniki to, to zespół bardzo niekonwencjonalny, nie wiadomo czego po nich się spodziewać i, i mówił, że troszkę tak się bał właśnie o tą waszą koncentrację. To chyba musiał was, sądząc, patrząc na wynik, to musiał i waszą grę dzisiaj, to musiał was, musieliście sobie chyba wziąć do serca uwagi trenera.
Tak, zdecydowanie, bo gdy pokazało ostatnie mecze, w końcówkach sobie nie dawaliśmy rady z skutecznością, z przytrzymywaniem piłek, graniem spokojnie. No ale jak pokazaliśmy w tym meczu, potrafiliśmy do, nasi-, no jakby usiąść na rywali i po prostu wynik pokazuje jak, jak jest, że...
Spodziewałeś się, że będzie trudniej o te punkty dzisiaj?
Tak, to na pewno spodziewaliśmy się, że Bór nam postawi trudniejsze warunki. Wiedzieliśmy, że nie jest to łatwy przeciwnik, bo gra, mają swoją piłkę ręczną, grają niby taktycznie, ale jednak to jest taki, można powiedzieć, hebel, że zwód, zwód i bez żadnych sta- taktycznych zagrywek. Także cieszymy się, że mamy trzy punkty i to jest najważniejsze.
I, i runda powoli zbliża się do końca, jakbyś ją podsumował, nie uważasz, że troszkę, trochę za dużo tych punktów pogubionych było, bo była szansa być, no nie wiem, nawet na pierwszym miejscu.
Yy, tak, zgadza się. Yy, tak jak już wspominałem wcześniej, yy, końcowe minuty, yy, tak jak mecz z Forzą Wrocław, yy, tak jak w Wieluń, w Wieluniu graliśmy, yy, mieliśmy już praktycznie mecze wszystkie wygrane, lecz niestety brak koncentracji w ostatnich minutach i po prostu rywale doszli na remis i do, do, dochodziło do rzutów karnych.
Wkomponowałeś się już w ten zespół dobrze?
Myślę, że tak. Chłopaki mnie bardzo serdecznie przyjęli. Jestem zadowolony naprawdę, że mogę mieć szansę, że mam tak dużo minut na boisku i naprawdę nic, tylko dziękować chłopakom i trenerowi.
Czy to była dobra decyzja o przyjściu do siódemki Legnica?
Bardzo dobra. Jestem zadowolony naprawdę, tak jak już wspominałem.